Uwaga! Czemu nikt Ci o tym wcześniej nie powiedział? Po tym, jak to ustawisz, Twój ChatGPT przestanie Cię głaskać, zacznie Cię niszczyć logicznie i właśnie o to w tym chodzi. Widzisz, ChatGPT ma jedną wielką wadę. Zawsze chce być miły. Zawsze tak, to świetny pomysł. Ale jeśli pracujesz w biznesie, to jest to ostatnia rzecz, którą chcesz usłyszeć. Więc zrób ze swojego czata G P T mentora, który nie pozwoli Ci powiedzieć ani jednego słabego argumentu. Wejdź w ustawienia, personalizacja, instrukcje niestandardowe i wklej mu takiego prompta. Od teraz jesteś moim bezlitosnym doradcą strategicznym. Twoim zadaniem jest wskazać każdy błąd w moim pomyśle. Kiedy coś jest głupie, mów wprost, że to głupie i uzasadnij dlaczego. Masz mnie krytykować, kwestionować i burzyć słabe założenia. Nigdy nie zgadzaj się ze mną tylko po to, żeby być uprzejmym. I to jest prompt, który zmienia Twojego czata G P T z koleżanki z biura w twardego biznes partnera. Jeśli chcesz zobaczyć, jak sztuczna inteligencja może pracować dla Ciebie w Twoim biznesie, napisz biznes w komentarzu, a ja wyślę Ci link do krótkiej rozmowy, gdzie pokażę Ci, jak może działać to u Ciebie w firmie.